Cześć. Witam w kolejnym odcinku mojej serii poświęconej recenzjom opowiadań o przygodach Conana Barbarzyńcy autorstwa Roberta E. Howarda. Dzisiaj na warsztat bierzemy opowiadanie, które sam Howard uważał za jedno ze swoich najlepszych i wskazywał jako jedno ze swoich absolutnie ulubionych opowiadań o Conanie, czyli Dom pełen łotrów, House of Rogues. Ukazało się ono w styczniu 1934 na łamach magazynu Weird Tales, tak samo jak wszystkie dotychczas omówione. Czemu to opowiadanie jest nietypowe? Z kilku powodów. Po pierwsze, Howard sam wspomniał, że napisał je właściwie na jednym posiedzeniu. Po drugie, że wydawca nie kazał mu do niego niczego dodawać, ani niczego z niego usuwać, co było raczej wyjątkiem, bo zwykle po wysłaniu opowiadania Howard dostawał je z powrotem z informacją, że na przykład za mało przemocy, za mało opisów kobiet i to trzeba dodać. Tutaj wysłał i właściwie zostało od razu zaakceptowane. Jest ono zresztą nietypowe także ze względu na fabułę. Howard chyba wyczuł, że się powtarzał w swoich kolejnych opowiadaniach, wykorzystując te same schematy, i postanowił napisać coś z zupełnie innej beczki. Historia rozgrywa się w nieznanym nam z nazwy mieście, położonym gdzieś między Zamorą a Koryntią. Howard nie podał tutaj nazwy miasta, podobnie jak Wieży Słonia, natomiast żaden z jego późniejszych edytorów również tej luki nie uzupełnił, w którym to trwa walka polityczna. W mieście tym rządzi teoretycznie król, ale o władzę walczą ze sobą Murillo, który jest nieznanym nam do końca z tytułu, ale wysoko, wysoko postawionym arystokratą, oraz kapłan Nabonidus, określony mianem Czerwonego Kapłana. Tenże kapłan zdobywa nad Murillo przewagę i nasz szlachcic zdaje sobie sprawę, że jego życie to już tylko kwestia godzin, ponieważ nasz kapłan zna kompromitujące sekrety, które mogą zniszczyć naszego szlachcica. Nie mając wielkiego wyboru, Murillo postanawia, że zabije kapłana i w tym celu szuka odpowiedniego zabójcy. Wybór pada na uwięzionego w celi w lochach miasta dezertera z armii z Gunderlandu, a tymże dezerterem jest, jak nie trudno zgadnąć, nasz Conan. Murillo udaje się zatem do więzienia, przekonuje Conana, że pomoże mu uciec, jeżeli ten zabije dla niego kapłana. No, umowa zostaje zawarta i tutaj mamy taką bardzo charakterystyczną scenę. Conan mówi, że dobra, przyjmuje warunki, że o umówionej godzinie podstawiony strażnik go uwolni, ale przed ucieczką chce coś zjeść i coś wypić, bo jest głodny. Taka scena pokazująca, jakim to wielkim badassem jest Conan, który mimo że siedzi w więzieniu, który mimo że wisi nad nim kara, to jednak chce się najpierw najeść. Jest to motyw, który się tak spodobał, że paru innych pisarzy też z niego korzystało w swoich opowiadaniach. Między innymi wykorzystał go niemal dosłownie Lin Carter w swoim jednym z opowiadań o Thorgorze. Murillo wraca do domu upewniony, że wszystko poszło dobrze, gdy nagle dociera do niego wiadomość, że tej nocy strażnik, który miał uwolnić Conana, został aresztowany. Uznając, że cały plan już poszedł w diabły i nie ma nic do stracenia, Murillo bierze miecz i udaje się sam do siedziby kapłana. Tam już prawie udaje mu się dotrzeć do samego kapłana, kiedy staje z nim twarzą w twarz i wydarza się coś dziwnego, co sprawia, że Murillo traci przytomność. Conan zostaje w więzieniu. Okazuje się, że plan ucieczki się nie udał, jednakże jak to Conan znajduje sposób, by się samemu wydostać z więzienia, po czym dochodzi do wniosku, że co prawda wydostał się bez pomocy Murillo, ale obiecał, że pomoże, to jednak obietnicy wypada dotrzymać i po tym jak załatwia swoje prywatne sprawy, udaje się do siedziby Nabonidusa. Tam odnajduje w podziemiach Murillo. Okazuje się, że nasz szlachcic jest przerażony, ponieważ odkrył, że kapłan jest włochatą, małpopodobną bestią. Podróżując wspólnie przez lochy, odnajdują Nabonidusa. <clears throat> Dowiadujemy się, że jego miejsce zajęła człekopodobna małpa, którą sam Nabonidus przez lata hodował. Cała trójka udaje się do domu Nabonidusa, gdzie w międzyczasie odkrywają, że na dodatek do środka wtargnęła jeszcze kolejna grupa miejscowych polityków chcących zamordować Nabonidusa. Są świadkami, jak małpa, której na imię Tchak, zabija ich, korzystając z pułapek, które założył sam Nabonidus. Nie mając wyboru, Conan stacza pojedynek z Tchakiem, w którym jest generalnie na przegranej pozycji i prawdopodobnie zginąłby, gdyby nie pomoc Murilla. Ostatecznie cała trójka dociera bezpiecznie na górę, gdzie okazuje się, że Nabonidus postanawia ich zdradzić, ale znowu sprawę ratuje Conan, po czym wspólnie z Murillo opuszczają ów dom. Jak widzicie, konstrukcja fabularna jest dosyć nietypowa. Przede wszystkim Conan jest tutaj postacią ewidentnie drugoplanową. Fabularnie nie odgrywa on aż tak dużej roli jak w poprzednich opowiadaniach. Fabuła bardzo mocno skupia się na Murillo. Jest to ciekawe, ponieważ Howard zwykle w swoich opowiadaniach pokazuje ludzi cywilizowanych, a zwłaszcza szlachtę, jako osoby słabe, zdegenerowane, niezdolne do jakichkolwiek samodzielnych działań. Tymczasem w tym opowiadaniu Murillo, chociaż jest pokazane, że to nie jest Conan wyraźnie, że jest od niego pod każdym względem słabszy, to jest on zdolny do samodzielnych akcji, jest bez wątpienia odważny, a ostatecznie ratuje nawet życie Conanowi. Conan oczywiście później odwzajemnia mu się, ale bez wątpienia jest to zupełnie inna kreacja postaci niż zdecydowana większość szlachty w opowiadaniach o Conanie. Ciekawym aspektem jest też kwestia moralności, jaka została tutaj pokazana. Conan w tym opowiadaniu jest stosunkowo jeszcze młodym bohaterem. Jest on pokazany tak naprawdę jako zwykły rzezimieszek. To nie jest żaden wielki wojownik, żaden błyskotliwy strateg, żaden człowiek, który by jakieś tam snuł wielkie plany na przyszłość. Nie, zwykły bandyta, który chce żyć z dnia na dzień, dobrze się bawiąc, dobrze jedząc. Na jego tle obaj pozostali bohaterowie, czyli Nabonidus i Murillo, są pokazani jako osoby zakłamane. Nabonidus, który intryguje i spiskuje na dworze królewskim, by samemu rządzić państwem. Murillo, który z kolei jest zdrajcą sprzedającym sekrety państwa obcym, aby zwiększyć swoje wpływy. Z kolei Thak. Thak jest bardzo ciekawą postacią przeciwnika, ponieważ zwykle potwory w opowiadaniu o Conanie są pokazane po prostu jako potwory. Tu natomiast mamy istotę, którą Nabonidus odkrył wśród rasy, która jeszcze nie jest ludzka, ale już nie jest zwierzęca. Postanowił Thaka przygarnąć i wychować jako swojego idealnego, potężnego i inteligentniejszego od typowych zwierząt sługę. Jednakże obserwujemy, że Thak, żyjąc u boku złego człowieka, nabrał jego przyzwyczajeń i stał się niemalże bestią na podobieństwo swojego pana. Nie na odwrót, co jest ciekawym spostrzeżeniem w tym opowiadaniu. Conan zresztą sam nie traktuje Thaka jako zwykłego potwora, tyle że po walce stwierdza, że walczył z godnym siebie, silnym, potężnym przeciwnikiem, którego będzie wspominał jako jednego z wodzów, dosłownie tak mówi, których miał zaszczyt pokonać. Przyznam, że ja sam za tym opowiadaniem jakoś szczególnie nie przepadam. Jest ono pomysłowe, niewątpliwie wyróżnia się wśród innych, które Howard napisał, ale jakoś mi nigdy nie przypadło ono do gustu. Trochę na odwrót niż samemu autorowi, który z kolei wspomina je bardzo dobrze. Może dlatego, że jest ono ubogie, jeżeli chodzi o kreację głównego bohatera. Conan od początku jest tutaj postacią może nie zupełnie drugorzędną, ale ewidentnie musi ustępować miejsca dwóm pozostałym panom. Jest jednak wyraźnie do zauważenia, że nie mamy tutaj pewnych schematów, które były poprzednio. Nie mamy tutaj obowiązkowej damy w opałach, którą Conan musi ratować, tak jak to było w tej w Szmaragdowej Toni, w Pełzającym cieniu, a nawet w Czarnym Gigancie. Tutaj tego nie ma. Nie mamy czarownika, którego trzeba pokonać. Natomiast jest rzeczywiście bardziej skomplikowana intryga z plot twistem, których Howard jakoś niespecjalnie lubił. Zwykle w jego opowiadaniach nie znajdziemy jakichś zaskakujących zwrotów akcji, odwróceń sytuacji i tak dalej. Tutaj natomiast taki jest. I choćby już z tego powodu myślę, że zdecydowanie warto to opowiadanie przeczytać, by zobaczyć, jak Howard to po prawie roku pisania opowiadań o Conanie starał się jakoś odświeżyć konwencję tych historii.